Więc ym, mak makaronik sześćdziesiąt dziewięć, odwołuje ci się wszystko, zakończę ci się wszystko. Masz nakaz oceniania talentów. I powiedz mi jaką...
No, jakiej osoby?
No, odwołuję ci wszystko, zakończam ci wszystko. Masz tutaj na mój znacznik pójść, po czym masz bezruch. O, tak zrobię.
Ale kto?
Ty, makrato...
A, dobra.
makaronik, czy makratonik, jak ty się nazywasz. Mój znacznik i tam bezruch. Dobrze. E, powiedz, jaką osobę mam wywołać. Wywołanym osobom odwołuje się wszystko, zakończa się wszystko.
A.
Mają nakaz udania się przed makratonikiem i pokazaniem mu talentu swojego.
No, mogę?
No.
Wywołuję Ignik.
Igik. A, a, z- nie, albo nie.
I wywołuję cię.
Mo możesz z red.
Dobra, ja szantę mogę zaśpiewać, ja szantę mogę zaśpiewać.
Z red będzie fajniej. Zrób z red.
Nie, wywołałem już.
Dobra, mogę... Ja mogę już szantę zaśpiewać, ja szantę zaśpiewam, czekajcie.
Dawaj.
Tylko Flero musi dać zgodę, żeby muzyki, żeby muzykę puszczał.
Bitwa! Bitwa! Bitwę trzeba śpiewać.
Daję zgodę.
Dobra, dobra, git, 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 czekajcie. Dobra, to ja się przygotuję, ja przygotuję tekst bitwę, tak? Ja tekst przygotuję i muzykę.
Tak! Dobrze! Znaczy ja, chłopaki, chyba miałem śpiewnik harcerski gdzieś tutaj, w nim chyba jest bitwa.
Dobrze. Mak
Ale że śpiewam jak
Dobra, mam, mam już, mam
Makratonik, wybierz na razie kogoś
urwawiący się
już.
innego.
Kodan, to nawet nie będę próbował.
Ja już mam, ja już mam, ja już mam. No, no, no.
Dobra, no.
Dobra, uwaga, czekajcie. To e, Maxi, nie używaj mikrofonu, bo wtedy mnie przytnie, nie? Dobra, let's go, czekajcie.
Okręt na... Ty chuju wredny!
Koniec.
Jak mogłeś?
Co się stało?
No to...
Imores, Imores, muszę jeszcze raz przedstawić
No to na jeden, kurwa.
Ty mendo
No i coś ty zrobił.
Imores.
wredna!
Czy, czy Red się godzi, żebym zrespił Igika i żeby zaśpiewał?
Odrodzić, jo, odrodzić.
Oczywiście, że trzeba go odrodzić.
Let him cook.
Yes! Tak, nie?
Dobra, słuchajcie, druga próba, druga próba, druga próba.
Lecisz.
Let's go!
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami. Jak da Bóg, ocalimy bryg.
Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregaty uzbrojone rzędem setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyki lament mych kamratów przerwany ogniem katów, ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma sik. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Major, zrespisz? Major, zrespisz.
Pocisk nas trafił w maszt, usłyszałem trzask, to sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel staw! Krzyknął ktoś, znów piratów złość, bo od rufy nam powiało, a fregatą w mordę wiało.
O, dzięki.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma sik.
Ten kto... Ty, ty, co się dzieje?
W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg. Fregat dwóch, tylko ta pierwsza w pogoń szła, wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas.
Da abordaż.
Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie, nie pomogło to psu bratom reszta, że im zwisa za to ciepła krew poleje się strugami.
Co to za fura się zrespiła?
Wygra ten, kto utrzyma sik. W huku dział ktoś przykryje się.
Dziękuję, dobranoc. Koniec imprezy.
Ocalimy bry.
Serduszko ma, serduszko masz przesrane teraz.
Wyszedł.
Ale jestem już taki stosowany.
Wyszedł.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma sik. W huku dział ktoś przykryje.